Jak w tytule, jak szybko poprawić wzrok prostymi ćwiczeniami. Otóż na poprzednim filmie powiedziałem o tym, o pięciu najczęstszych naszych złych nawykach, które powodują, że nasz wzrok się psuje. Dzisiaj powiem Ci, że możesz wykonać bardzo proste ćwiczenia, które poprawią Twój wzrok. Na początek jednak muszę Ci pokazać siebie bez okularów i pokazać Ci również, że jeśli mnie nie znasz, to nie wiesz, ale ja noszę okulary od wielu, wielu lat, a jeśli mnie znasz, to wiesz, że właściwie bez okularów nie mógłbym funkcjonować. Ta wada nie jest aż tak bardzo duża, a zaczęła się bardzo niewinnie, po prostu zacząłem troszeczkę gorzej widzieć w liceum. I odtąd noszę okulary. Dlatego też będę i zdejmował, i zakładał okulary, żeby Ci pokazać, że te ćwiczenia, które są, możesz spokojnie wykonać w każdym miejscu. Zatem powiedzmy sobie szczerze, że jeśli żyjesz w stresie, jesteś zmęczony, zmęczona, wtedy twój wzrok się pogarsza, obraz może być nieostry i mogą pojawić się plamy czy zygzaki. To jest niby normalne, ale tak naprawdę to jest nienormalne. Wielu z nas to bagatelizuje. Podane przeze mnie ćwiczenia są proste i łatwe do wykonania, co najważniejsze, są skuteczne i nie wymagają nakładów finansowych, co dla wielu osób jest nie bez znaczenia. Te metody nie są jednak jakimiś cudownymi sposobami, bowiem nic nie zastąpi skorzystania z profesjonalnej pomocy wizyty okulisty. Chciałbym, że jeśli poznasz te proste techniki, te proste ćwiczenia, to żeby mimo wszystko jednak twoja wizyta u okulisty stała się faktem. Jaką mam radę? Zanim zaczniesz robić te ćwiczenia, powinieneś, powinnaś być odprężony, ponieważ te ćwiczenia powinny być poprzedzone ćwiczeniami relaksacyjnymi. Chodzi o to, że mają one na celu rozluźnienie gałki ocznej, znaczy mięśni gałki ocznej i aparatu w ogóle całego wzroku. Natomiast jeśli będziesz osobą zbyt spiętą, no to może nie mieć takiego efektu. Zatem, jeśli możesz, to zdejmij okulary lub zdejmij soczewki, których używasz na co dzień. Ja na potrzebę tego nagrania będę je zdejmował i zakładał, ponieważ jednocześnie korzystam z tekstu, którym sobie pomagam, żeby dobrze Ci przedstawić te ćwiczenia.
Zatem przechodzimy do ćwiczenia pierwszego. Jest to najprostsza właściwie metoda, ponieważ możesz ją wykonać zawsze. Jak to zawsze? Ano wyobraź sobie, tak jak na mnie patrzysz, że metoda trzydzieści na trzydzieści na trzydzieści to jest inaczej. Co trzydzieści minut przerywasz pracę na trzydzieści sekund i patrzysz na coś, co jest oddalone trzydzieści metrów od ciebie. Chodzi o to, że patrzysz w dal. Analogicznie nie wiem, czy jesteś kierowcą, ale jak jedziesz samochodem, to często patrzysz w dal, żeby lepiej widzieć, prawda? Żeby dostrzec jakieś niebezpieczeństwo. Co się wtedy radzi? Spojrzyj na kierownicę, spojrzyj na licznik, spojrzyj na osobę obok ciebie. Chodzi o to tylko, żeby na pewien czas mm, przywrócić, yy, znaczy zmienić akomodację. Oczywiście wiadomo, że nie na trzydzieści sekund w samochodzie, no to trzeba być chyba nienormalnym, żeby odwracać wzrok. Chodzi tylko o krótkie takie ćwiczenie. Tu jednak, jeśli chodzi o pracę stacjonarną, to tutaj jest taka sytuacja, że co trzydzieści minut oderwij wzrok od na przykład laptopa czy książki i spójrz na jakiś obiekt, który jest daleko od ciebie oddalony. Wracamy zatem do kolejnej rzeczy. Drugą metodą, drugą metodę nazwałem ruchy-ruchy. O co chodzi? Metoda ruchy-ruchy to nic innego jak ruchy gałek ocznych. Pokażę Ci, o co chodzi. Ponieważ masz mieć zdjęte okulary czy tam soczewki, chodzi o to, że utrzymując wzrok ciągle w jednej pozycji, męczysz tak naprawdę. Zatem ruchy powinieneś, powinnaś wykonać do góry, na dół, do góry, na dół. Tak? Ważne, żeby głowa była prosto w jednej pozycji, czyli nie robisz czegoś takiego, takiego nie robisz, tylko do góry, na dół. To samo dotyczy w lewo, prawo, w lewo, prawo. No i wreszcie, yy, tylko żebyś nie dostała, nie dostała jakiegoś kręćka naokoło, tak? Ja to robię troszeczkę w przyspieszonym tempie, ale chodzi o to, żeby pokazać. Tę czynność yy, yy, powtarzasz pięć, a czasami dziesięć razy. Nie chodzi o to, żeby było to szybko, chodzi o to, żeby to było dokładnie. Pusta ściana. Cóż to takiego pusta ściana? Otóż wyobraź sobie, że jesteś, yy, siedzisz naprzeciwko I naprzeciwko ciebie jest ściana, bardzo blisko. Nic ci ta metoda nie da. Ale jeśli podejdziesz do jakiejś ściany, na której nie jest nic namalowane, narysowane, najlepiej, żeby ona była gładka, niby biała, niby pusta, chodzi o to jedny, jeden kolor, czyli nie taka, jak jest za mną, tak? Bo tu jest dużo kolorów, ale jednolita y, taka ściana, to bierzesz, robisz takie coś. Wyciągasz kciuk, pardon, i kierujesz wzrok na ten kciuk, tak żeby był ostry, a później na tę ścianę, żeby ona była ostra. Robisz tak na przemian. W ten sposób ćwiczysz znowuż akomodację, bo raz ostrzysz, wyostrzasz wzrok na kciuku, a raz wyostrzasz wzrok na ścianie. W jakiej odległości powinien być przed ścianą? To różnie bywa, zależnie od Twoich możliwości, ale z dwa, może trzy metry, jeśli taką masz możliwość, byłoby bardzo dobrze. Kolejna metoda to nazywa się daleko, daleko. Wiem, co powiedziałem, że siedzisz sobie przy biurku i nagle odwracasz wzrok i patrzysz gdzieś daleko. To trzydzieści minut, trzydzieści sekund, no trzydzieści metrów daleko. Ale tutaj mamy też inną sytuację, mianowicie taką, że ona związana jest, ta technika, z tym, że zakrywasz oczy. Zaraz Ci powiem, jak to się robi. Otóż po pierwsze, po pierwsze patrzysz w dal i mrugasz kilkukrotnie, pięć do dziesięciu razy. Następnie zamykasz oczy i zasłaniasz je dłońmi. Liczysz do dziesięciu. O co chodzi? Żeby twój wzrok przyzwyczaił się do ciemności, tak? Czyli tak robisz. Zamykam oczy i zasłaniam. I tak dziesięć sekund. Mój wzrok przyzwyczaja się do ciemności. Następnie odsłaniam oczy, czyli rękoma odsłaniam, ale oczu nie otwieram. I następnie mrugam pięć do dziesięciu razy. I dopiero wtedy yy, odsłaniam oczy i popatrzę w dal. Czyli tutaj chodzi o to, że jeżeli ja mam oczy, które są zamknięte, tak, zamknięte, one się przyzwyczają do ciemności i ja odsłonię oczy, prawda, i dopiero później otworzę i popatrzę w dal, to moje wzroku, moje, moje oko zacznie się, wiesz, i z bliska patrzy w dal i z ciemności w jasność. Tę czynność możesz powtórzyć również kilkukrotnie, najlepiej pięć do dziesięciu razy. Dlaczego tyle? No bo wiesz, jak ja ci powiem, że masz zrobić pięć, to ty zrobisz trzy albo dwa, ale jak powiem ci, że dziesięć, to będzie dużo prawdopodobieństwo, że <clears throat> zrobisz to więcej razy i twoje oczy będą mniej zmęczone.
Wreszcie mamy taką mm, technikę. Do okna marsz. Tutaj chodzi o dwie rzeczy. Po pierwsze ruszasz się, a więc y, wiesz, y, mięśnie zmieniają y, położenie, y, mięśnie zaczynają się ruszać, y, następuje zwiększony przepływ krwi i o to chodzi. I do okna idziesz i przy oknie stajesz. Tutaj oczywiście stosujesz bardzo prostą, podobną technikę do poprzedniej, z tym, że zasłaniasz jedno oko ręką, ale nie zamykasz zakrytego, tak? Czyli tak jakbyś patrzył jednocześnie, zaraz Ci to pokażę, czyli masz jedno oko, tu zasłaniasz, ale nie zamykasz, a drugim tym patrzysz w dal, tak? Tak samo powtarzasz. Te, to oko otwarte i tym patrzysz w dal, tak? I tak samo robisz z drugim okiem i na przemian. Powtarzasz tę czynność pięć do dziesięciu razy. Dzięki temu twoje oko będzie się przystosowywało. Będzie różnica w patrzeniu w dal, ponieważ pierwsze oko zakryte będzie patrzyło, ale będzie widziało no, ciemność pod twoją dłoń, a drugie będzie widziało dal. I o to chodzi. Tak? I to właściwie muszę Ci powiedzieć, że to były podstawowe ćwiczenia, które możesz zrobić praktycznie w każdym miejscu. Bo jeżeli wiesz, byłoby dziwne, że w pracy nie możesz tego zrobić, to mówmy się szczerze, możesz udać się do W C. I tam na pewno będzie jakaś ściana, która będzie na tyle gładka, żeby sobie popatrzeć. Zatem mam do Ciebie taką prośbę. Wykorzystaj te ćwiczenia do tego, żeby w bardzo prosty sposób poprawić sobie wzrok, nie po ciężkim dniu pracy, ale już w trakcie tego dnia, żebyś nie był, nie była zmęczony za bardzo. I połącz te ćwiczenia z tym, co powiem w kolejnym nagraniu, co jest albo równo ważne, albo jeszcze nawet ważniejsze. Ale te ćwiczenia to będzie Twój początek. Jeśli tak zrobisz, to będziesz mniej zmęczony, mniej zmęczona, będzie cię na przykład mniej bolała głowa, będziesz właściwie bardziej zrelaksowaną osobą i być może, nie u każdego tak jest, czego Ci życzę oczywiście, Twój dzień będzie lepszy. Czego Ci oczywiście życzę. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Zapraszam do przeczytania tekstu poniżej i do obejrzenia innych materiałów, jeśli chodzi o wzrok. Dziękuję Ci.